Podkute buty, wiele śladów. To była straż książęca. Chodź, zobaczymy, gdzie poszli. Szli wzdłuż linii wody.
Może ciało leżało na brzegu.
Trupojady, ostrożnie. Bydlaku. Zwabił je zapach wina. Szukajmy dalej. Z ubrania zostały pokrwawione strzępy, ale spójrz na jakość sukna.
Droga tkanina. Ofiara była zamożna.
Zgadza się. Krew. Gwardziści wyciągnęli te sieci z wody i pocięli je, żeby wyplątać poćwiartowane ciało. Zauważyłeś coś ciekawego?
Niech bogowie czuwają nad jaśnią.
Spójrz na wgłębienie. Gwardziści odpłynęli stąd łodzią i to niedawno. Pewnie transportowali wyplątane z sieci ciało. Jedwabna chustka z monogramem D L C. Pewnie należała do arystokraty. Teraz warto dowiedzieć się, gdzie zabrali ciało.
Co teraz?
Ciało rzeczywiście spłynęło z nurtem rzeki i zatrzymało się w sieciach. Wiemy, że gwardziści załadowali je do łodzi i gdzieś zabrali. Musimy ustalić, gdzie trafiło ciało. Chciałbym je obejrzeć, zanim zacznie się rozkładać.
Bywalcy gospody na pewno przyglądali się strażnikom. Oni będą wiedzieli, dokąd popłynęła łódź. Zapytajmy ich.
Zdaje się, że mamy widownię.
Dziwisz się? Miejscowi będą opowiadać jeszcze swoim wnukom o dniu, w którym z sieci wybierano poćwiartowane zwłoki. Gawie ci pospólstwu.
Jeszcze jedno. Pod wodą znalazłem chustkę z monogramem D L C. Mówi ci to coś?
Psia krew to inicjały Delacroix. A więc to on jest kolejną ofiarą bestii.
Najprawdopodobniej. Dobrze go znałeś?
Dawno temu byliśmy przyjaciółmi, ale nasze drogi rozeszły się. To był człowiek pełen skrajności. Jeśli uznał kogoś za przyjaciela, stał za nim murem. A dla swoich wrogów nie miał żadnej litości.
Co? Wielu miał wrogów?
O tak! Ale co to ma wspólnego z bestią? Wiesz, Geralt, poruszyłeś czułą strunę. Wspomnienia z dawnych czasów, do których wolałbym teraz nie wracać.
Dobrze, porozmawiamy o nim przy innej okazji. Teraz chodźmy do gospody.
Niebawem będę musiał cię opuścić i wrócić na dwór.
Przecież ledwie co wróciłeś do Toussaint.
Rycerz księżnej pani nie zna wytchnienia. Myślałem, że nie zdążę do obowiązków, ale wróciłem w samą porę. Gdy już obejrzysz ciało, pamiętaj, żeby stawić się u Anarietty.
A Narietty?
U księżnej pani, zapomniałem się. Między sobą nazywamy ją po imieniu, ale nie przy Palmerinie, bo ten oburza się na poufałość.
Prawo tutaj jest sprawą prostą. Awantury będą karane chłostą.
A oto kuroliszek. Zaglądają tu kupcy, mytnicy, flisacy. Nigdzie w Toussaint nie zjesz lepszej zupy z raką.
A co? U nas śmiałków niedostatek?
Skąd?
Ale żeby pokonać bestię, nie starczy uwaga i
Piękności.
Na honor! Czyżby kucharz szykował właśnie pasztet?
Nie inaczej, panie de Peyrac-Peyran. Długo was nie widzieliśmy.
Zapraszamy do stołu, waszego towarzysza również.
Zaraz, zaraz. A czemu nie czuję zapachu mojej ulubionej zupy z raku?
E, no, dzisiaj zupy nie będzie, bo raków nie ma. Pewnie nie słyszeliście jeszcze, ale znalazłem dziś przy sidłach trupa. No to ten. Wstałem bladym świtem, wyszłem przed chatę, patrzę, a tu niebo takie czerwone.
My właśnie w sprawie tego trupa. Bo widzicie, człowiek, którego zaprosiliście do stołu, zawezwany został z cudzoziemskich krain przez naszą księżną panią, żeby wytropić i zabić bestię.
Zaprosiliśmy do stołu dwóch ludzi. Ale jako że panu de Peyrac-Peyran bliżej z usposobienia do zająca niż ogara, mniemam, że chodzi o drugiego gościa. Z kim mamy do czynienia?
Nazywam się Geralt.
Zaprawdę skromny z was człowiek. Pewnie mało przestajecie z panem de Peyrac-Peyran.
Dajcie już spokój z tymi docinkami. Geralt jest mistrzem cechu wiedźmińskiego i ma do was pytania na temat ostatniej ofiary bestii.
To ja znalazłem trupa. A było to tak. Słońce dopiero wschodziło. Gdy obudziłem się i siadłem na wyrku. Patrzę, niebo takie czerwone.
Pytaj, Geralt, bo nas tu zima zastanie.
Był ranek. Poszedłeś sprawdzić sidła na raki. I co było później?
Wyszedłem przed chałupę, patrzę,
Na honor do rzeczy, dobry człowieku, wiemy już, że znalazłeś trupa zaplątanego w sidła na raki. Co było potem? Widziałeś kogoś w pobliżu? Coś szczególnego zwróciło twoją uwagę?
nikogo nie było, tylko ja. A szczególnego, hmm, no,
Co zobaczyłeś? Tylko jak usłyszę, że niebo było czerwone.
no, głowa trupa wyzierała na powierzchnię, oczy wybałuszone, język siny na wierzchu, a obok na wodzie kołysała się dłoń.
Przyjrzałeś się dobrze tym kawałkom ciała?
Tak się przelękłem, że pobiegłem w te pędy do miasta. Wróciłem z gwardzistami, a oni kazali mi się trzymać z daleka. Długo łowili te kawałki, długo. Sieci mi pocięli. Tak były zaplątane.
Chciałbym obejrzeć ciało. Wiecie, gdzie je zabrali?
Na drugi brzeg rzeki. Przewieźli je łodzią. Potem załadowali na wóz i zabrali do piwnicy w Corvo Bianco, żeby trzymać je w chłodzie.
Co? Przecież Corvo Bianco to włości barona Rossela. Jak się dowie, że zrobili mu z winnicy kostnicę, to psami poszczuje.
Gdy byliście na wojażach, winnica została zlicytowana.
Kto to był? Ta kobieta, która wyszła. Nie widziałem jej wcześniej i nie zauważyłem, żeby wchodziła.
Pewnie Linka, córka karczmarza. Czekaj, Geralt, czekaj, bo czegoś tu nie rozumiem. Jak to winnica została zlicytowana? Nie może być.
Nie jest tajemnicą, że baron tonął po uszy w długach hazardowych. Wierzyciele w końcu upomnieli się o swoje. Kancelaria książęca kupiła wszystko na pniu, a Rossel siedzi teraz na garnuszku brata w Vicovaro.
A mówiłem Rosselowi,